16 września w Panigrodzu dokonano uroczystego otwarcia przebudowanej drogi gminnej Oleszno-Panigródz. Przebudowa została dofinansowana ze środków Państwowego Funduszu Celowego pod nazwą Fundusz Dróg Samorządowych.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na uroczystym otwarciu przy udziale pana posła, pana wojewody odcinka drogi o długości 475 metrów, który został zrealizowany, przebudowany przy pomocy Funduszu Rządowego Rozwoju Dróg Lokalnych. Wartość tego projektu opiewa na kwotę bez mała 345 tysięcy złotych. Tutaj bardzo dziękuję władzom województwa wielkopolskiego, panu wojewodzie, panom posłom za pomoc w pozyskaniu dotacji. Chcę powiedzieć, że ona wyniosła 80% całego przedsięwzięcia. No, jesteśmy zadowoleni społecznością lokalną wsi Panigródz, że kolejny odcinek akurat przy pomocy tego fajnego funduszu żeśmy zrealizowali.
Obecny na uroczystości poseł Grzegorz Piechowiak pochwalił działania i aktywność burmistrza Gołańczy w pozyskiwaniu zewnętrznych środków na inwestycje.
Fundusz Dróg Samorządowych powstał z myślą o powiatach i o gminach. To najważniejsze dla nas w tej chwili priorytet, jeżeli chodzi o drogownictwo. Wiadomo, rozwijają się autostrady, sieci dróg szybkiego ruchu, natomiast samorządowcy lokalnie myślą o tych małych drogach łączących miasta, czy to powiatowe, czy też gminy z wioskami. Dlatego jesteśmy tutaj właśnie w Panigrodzu, gdzie otwieramy odcinek drogi, który będzie służył mieszkańcom, poprawi ich bezpieczeństwo i cieszymy się z aktywności lokalnego burmistrza, że występuje o te środki do wojewody. Te ponad 30 miliardów, które mamy na kolejne lata przeznaczone, pokazują, że zależy nam bardzo na tym, żeby poprawiać infrastrukturę gminną i powiatową.
W uroczystym otwarciu przebudowanej drogi uczestniczył też Maciej Bieniek, wicewojewoda wielkopolski.
Gratuluję serdecznie panu burmistrzowi przeprowadzonej inwestycji. Pół kilometra drogi wykonane za niespełna 330 tysięcy złotych. To bardzo duży wkład pracy i tak naprawdę zaradności i pana burmistrza, i całego Urzędu Miasta i Gminy. W całej Wielkopolsce w roku bieżącym można było składać wnioski w sierpniu bieżącego roku. Do wykorzystania jest 226 milionów złotych. Trwa rozpatrywanie wniosków i ja wierzę w to, że wniosek pana burmistrza również zostanie pozytywnie rozpatrzony.
Fundusz Dróg Samorządowych jest to najlepiej oceniany fundusz rządowy, który jest skierowany do lokalnych społeczności, który ma na celu poprawę jakości bezpieczeństwa życia mieszkańców.
Skoro otwarcie drogi, to nie mogło zabraknąć symbolicznej wstęgi. Po krótkiej modlitwie i poświęceniu nowego odcinka drogi przez proboszcza parafii w Panigrodzu księdza Edmunda Sikorskiego, uroczystego przecięcia wstęgi dokonał burmistrz Gołańczy Mieczysław Durski wraz z sołtysem Panigrodza Martą Kędziorą w asyście zaproszonych gości. Zakończona przebudowa w Panigrodzu to nie koniec inwestycji. Jak zapowiedział burmistrz Mieczysław Durski, już został złożony kolejny wniosek o dofinansowanie. Tym razem przebudowie poddana zostanie ulica Smolary.
Powiem, że już na kolejną edycję żeśmy złożyli kolejny wniosek. Wierzymy, że uzyska też on akceptację. Będziemy mogli realizować, bym powiedział, inny odcinek drogi, co prawda nie w Panigrodzu, szkoda, ale mamy tych dróg na terenie gminy Gołańcz bardzo, bardzo dużo i będziemy go chcieli zrealizować, bym powiedział, kontynuując przebudowę ulicy Smolary. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy uczestniczyli w realizacji tego projektu i wierzymy, że przy wspólnej współpracy wiele, wiele jeszcze odcinków i kilometrów dróg właśnie przy pomocy tego funduszu uda nam się zrealizować na terenie gminy Gołańcz. Dziękuję bardzo.